I wam wszystkim przy kolejnych owadach. No jak to u mnie bywa. Tym razem będą dwa razy szerszenie, no i raz osy. W tej samej elewacji, w innych miejscach, na jednej ścianie. Tak sobie upodobały domek, że zrobiły w jednym rogu szerszenie, w drugim rogu szerszenie. No i wszystko jest oczywiście ukryte. Osy też są ukryte, wszystko wchodzi pod blachę, w elewację, także nie będzie żadnego rozbierania, nie będzie żadnego tutaj wyciągania gniazda, będzie zatrute i jak mi się uda, to zapiankuję. Wszystko oczywiście na wysokości. Szerszenie już są pobudzone, bo drgania drabiny je już troszeczkę pobudziły. Przebieram się i zaczynam działać. Tu są szerszenie w jednym rogu i w drugim rogu też są szerszenie. Taka mała kumulacja. A tutaj w rogu osy. Siedzą w elewacji na bank. Teraz jak się tu do nich dorwać? Tu jest tylko jedna szczelinka. No nic, przypinam się, o, i wyciągają styropian. O, kolejny wyszedł. No tu będzie niezły Armagedon. Już wychodzą. O, już atakują. To na razie zostawię. Ile mogło, tyle ich wyleciało. A, ja bym też mój domek bronił. O, teraz dostały. Teraz tam się gotuje. Słychać jak jasny gwint. No, wchodzą, wchodzą pod blachę. Hmm, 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 hmm. Muszę uważać, żeby mnie tu żaden nie dziabnął i, i wprowadzić głębiej trutkę. O, jest ich wataha. Mają się wszystkie do... Kurczę. Nie mogę dobrze wygiąć. Nie mogę dobrze wygiąć wężyka.
O, chyba, chyba jest dobrze. O, ale szał. Gniazdo musiało mieć spore. A to jest dopiero pierwsze gniazdo. Próbują cały czas wejść i wyjść. Dobra. Cisnę tutaj jeszcze silikonu. I wtedy będę kombinował dalej. One cały czas walczą. Walczą, walczą. Tak jak tu widzicie, cały czas próbują wejść do gniazda. Słuchajcie, no tutaj akcja skończona. Jest zatrute, zasylikonowane. Yy, przechodzę dalej na następne gniazdo szerszeni, a potem osy. No słuchajcie, teraz szybka zmiana planów. Jednak będą osy, bo po tej samej stronie. Widać, że wchodzą, wychodzą, trutkę dostały, dlatego tak robią. Dobra, biorę się do dzieła. Zobaczcie, jak osy tutaj szukają wejścia. Tu, gdzie było gniazdko, jest troszeczkę zapiankowane. Tą piankę teraz troszkę oczyszczę, żeby tak nie wystawała mocno nożykiem. No i, no i tyle. I czekać, aż wszystko ustanie. O, jakieś dziwne zachowanie ich. Nie wiem, co to za zwyczaje. Albo się tłuką, albo uspokajają. Jedno gniazdo szerszeni załatwione. Teraz jestem przy kolejnym gnieździe. I też w narożniku znalazły sobie miejsce. Weszły gdzieś głębiej. Tutaj widać o ich, ich tutaj obudowę. No teraz nie chcą wylecieć. Tam jak widzicie, nie wiem, czy stąd widać, osobniki próbują się dostać, ale tam jest wszystko ładnie zabezpieczone, więc one tego nie przegryzą. A te tutaj no już zaczynają kombinować. Dobra, biorę się za nie. Prowadzę trutkę najpierw, a potem zobaczę, co się da zrobić. Czy zapiankować wejście, czy jednak odpuścić. Wszystko zaraz się okaże. Tu jest troszeczkę ich mniej. Tamto gniazdo było chyba troszkę szybciej zrobione.
O, już się gotuje. Już słyszę. Ale pięknie. Zaraz będą wychodzić. Ale startują. Już zaczyna się buczenie. Jeden, drugi. Może coś się zblokowało. Żądło jeszcze wbił. Wisi. O, żądło cały czas pompuje. Ale kurczę, kciuk trochę bliżej i dostałbym strzała. O, to paskuda. Ale wyszła królowa. Mam ją. Mam. Wylazła. Tak ją to zdusiło, że wylazła. Jest. Jest królowa. Zobaczcie. Zobaczcie, jak królowa wylazła, od razu cicho się zrobiło. No. A żądło jej cały czas chodzi. Dobra, mam ją. No już teraz jest ok. Ja na dzisiaj kończę. Gniazda zlikwidowane. Robota wykonana. Wy się trzymajcie. Do następnego. Cześć.